Dzień dobry lub dobry wieczór, drogie bliźnięta, wagi i wodniki. Ta pełnia nazywana jest burzową pełnią, pełnią burzowego księżyca, również koźlą pełnią, bo koziołki wtedy dorastają już do takiego wieku pełnej dojrzałości. No i pełnia jest w koziorożcu, co ciekawe, a nie w słonecznym raku, bo słońce jest w raku. Jak był nów księżyca, to był w raku, bo wtedy nów jest zawsze w znaku, który ma w danym miesiącu urodziny, a w 2 tygodnie później, czyli na czas tej pełni, to czytanie, które teraz mamy, jest znak, który jak spojrzymy na kole horoskopu, to jest dokładnie naprzeciwko, czyli twarzyczkami na siebie patrzą znak urodzinowy słoneczny i ten właśnie z nowiu patrzy na ten znak z pełni, jeśli mam nadzieję, że mnie dobrze rozumiecie. Można sobie na kole horoskopu to sprawdzić, że koziorożec jest dokładnie naprzeciwko raka. No i co? Zaczynamy. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Pełnia może nas, na niektóre osoby działa bardzo tak pobudzająco. Mnie to bardzo powychodziło, takie bardzo dużo namiętności, takiej pasji, porywczości. Dużo, no u niektórych nawet i romanse powychodziły. W czytaniu tygodniowym, jeśli jeszcze nie widziałaś, to zapraszam serdecznie. Tygodniówka pomiędzy 7 a 13 i tamte energie pełni już powychodziły, a teraz w tym czytaniu zadamy trochę inne pytania. Każdy znak będzie miał najpierw pytanie, co wiemy, czego nie wiemy, później będą karty dla związków, później dla singli. Zaczynamy. Bliźnięta. Drogie bliźnięta, droga bliźniaczko, drogi bliźniaku, co wiemy, czego nie wiemy. Przed chwileczką robiłam trygon właśnie Ziemi, czyli koziorożca, byka i pannę i tam takie dziwne, zagadkowe rzeczy mi powychodziły. Ciekawe, czy u Was będę miała trochę większe przekonanie. Bliźnięta, co wiemy, a czego nie wiemy. O, no dobrze. Już czuję, że mi się trochę bardziej przyjaśnia w głowie. Tak jak dobrze się nastawiłam, będzie dobre czytanie. Bliźnięta. Wiemy o ósemce monet. W ósemce monet mamy rzemieślnika, mamy człowieka, który jest dobry w tym, co robi, fach w ręku, fachura. Człowieka, który dla niektórych to będzie tylko hobby, dla niektórych praca zarobkowa, ale dziś przy tej karcie bym powiedziała, że bliźnięta wiedzą, że spełniają się w pracy, I że praca jest bardzo dla nich ważna, że to gdzieś im zajmuje głowę. I nie wiem, czy wszyscy, do których mówię, są czynni zawodowo, ale nawet jak nie jesteś już czynny, czynna zawodowo, to tu jest jakieś hobby robione z takim przekonaniem, że się jest w tym dobrym. I to daje taki spokój na poziomie głowy. I to nas w jakiś sposób spełnia, bo ta osoba się na tym zna, lubi to robić i jest w tym dobra. Więc to bliźnięta wiedzą. A czego bliźnięta nie wiedzą? Nie wiedzą o kole fortuny. Nie wiedzą o tym, że albo los, albo fortuna, albo anioł stróż, albo Pan Bóg, tam kto w co wierzy, że ktoś nad nim czy nad nią czuwa i że tutaj coś może zostać, jakby może iść do bliźniąt, co jest szczęśliwością, co jest takim spełnieniem i może być zrobione, czy że dostajemy coś, jak to się brzydko mówi, jak ślepej kurze ziarno, nie? Czyli że coś się powiedzie, pomimo że nie rokowało aż tak bardzo, albo na ten moment nie tak bardzo rokuje, jak może się okazać szczęśliwe w przyszłości. Więc to jest po prostu sprzyjający nam los. I o tym bliźnięta nie wiedzą jeszcze. Ciekawe. Teraz bliźnięta w relacji, bliźnięta w związku, w małżeństwie, w partnerstwie. Co dla Ciebie? Dobra. Bliźnięta nie w relacji, bliźnięta pojedyncze, albo takie, które mają kogoś na oku, albo ktoś ma Was na oku. Dwie karty. No dobrze, bliźnięta w relacji mają kartę umiarkowania i rycerza kielichów. Rycerzu kielichów od nowa w miłości. Jakiemuś znakowi ziemskiemu też to wyszło, ale na poziomie giermka chyba kielichów, tak? A tu mamy rycerza. Ktoś komuś ofiarowuje kielich miłości. Tu jest namiętność, przepraszam, pasja, czułość, zakochanie, może powrót takiego zakochania w swojej osobie do waszej relacji. No a pełnia na pewno temu sprzyja. Tu jest romans, jest czerwona suknia, mogą się dziać rzeczy między osobami, na pewno, ale tutaj też są uczucia. A w karcie umiarkowania z kolei mamy anielicę, która przelewa, za chwilę będzie przelewać z kielicha do kielicha krystaliczną, zimną taką wodę z górskiego strumienia. I co to oznacza? To oznacza, że chcemy stabilizacji przy naszym domu. Chcemy Budowania naszego domu na solidnych podstawach. Chcemy, żeby wszystko się w nim przelewało porówno, czyli żeby wody w każdym dzbanie było porówno, czyli żeby i budżet się zgadzał, i żeby był czas na rozrywkę, i czas na spędzenie czasu z bliskimi, żeby te wszystkie sfery życia utrzymywać właśnie w takiej energii umiarkowania, czyli żeby na wszystko znaleźć właściwą miarę. Cokolwiek dla Was w Waszej relacji jest ważne. Więc tutaj chyba wydaje się, bliźnięta, że Was ta energia pełni poza tą miłosną jakoś szczególnie nie dotyka, przynajmniej negatywnie. Natomiast bliźnięta pojedyncze mają króla kielichów i mają czwórkę monet. W czwórce monet zamartwiamy się o swój status materialny. Być może byśmy chcieli mieć wyższy. Chcemy być postrzegani jak ten król. Chcemy, żeby inni doceniali nas, żeby doceniali nas również za to, ile zarobiliśmy, ale tu się zamartwiamy. No i teraz pytanie, czy potrzebnie, czy niepotrzebnie. No to każdy niech sobie sama odpowie, nie mnie to oceniać, ale za dużo jest tutaj myślenia o materii na pewno w tej karcie. Bo ten człowiek jest królem i inni składają mu hołd lenny, czyli swoje oddają tam, wiecie, dziesięcinę na przykład, czy jakieś inne podatki, a on się cały czas martwi, że ma mało. Chyba że jakiś bliźniak albo bliźniaczka, że bardziej bliźniak, bo wiecie, są różne stereotypy, nie? W społeczeństwie niestety wciąż. I pewnie nie bez podstawy, że no facet musi być takim godnym kandydatem, nie? Czyli musi mieć skóra, fura i komura. I tu ktoś się może martwić, że za mało tego wszystkiego ma. No ale na sam koniec dnia na pewno te rzeczy materialne są istotne. No bo wiadomo, że trzeba te zasoby mieć, żeby coś budować razem czy osobno, ale w ogóle coś budować i jakąś mieć swoją rzeczywistość i takie tak zwane normalne życie. Ale tutaj się ktoś po prostu obawia o to, że może nie mieć jeszcze wystarczająco. A w Królu Kielichów, no energia dla bliźniąt taka, no może być zbyt emocjonalna. Woda to nasza podświadomość, emocje, król siedzący na tronie z praktycznie wszystkich stron otoczonym wodą. Może być za dużo emocji wokół pełni, może być nawet za dużo dobrych emocji, ale po prostu mogą bliźnięta czuć, że emocje tak przepełniają serce bliźniąt i gdzieś myśli, uczucia, że gdzieś się z tego kielicha naszych emocji mogą wylewać te emocje za bardzo, czyli przelewać się kielich może. No i król kielichów to jest taka osoba, która się nie boi okazywać emocji, która jest dojrzała emocjonalnie, która rozumie emocje innych ludzi, która dba o swoje emocje i o emocje innych ludzi, czyli też szanuje siebie i innych, tak? Więc może też bliźnięta w takiej energii się odnajdą i mogą po prostu poczuć się bardziej emocjonalnie, emocjonalne w czasie pełni.
Dzięki, bliźnięta. To teraz wagi zapraszam. Drogie wagi, dziewczyny wagi i chłopaki wagi. Co wiemy, czego nie wiemy. W pełni, która jest w znaku koziorożca, przypominam. Czyli nie do końca w waszym żywiole. Koziorożec to monety, czyli sprawy ziemskie, budowanie stabilizacji materialnej. Też taki pragmatyzm, zdrowe podejście do takiego domu, w którym niczego nie brakuje na przykład. A wy to miecza, czyli powietrze, myśli, działanie, komunikowanie się, szybkość, lotność, intelektualne jakieś podejście do spraw, rozmyślanie też. Waga. Co waga wie, czego waga nie wie? Waga wie, ojej, i waga nie wie. Waga jakaś wie. Tu są dwa znaczenia tej karty. Szóstka mieczy to jest karta psychoterapii lub wyjazdu wakacyjnego, więc jakaś waga wie, że albo ktoś w otoczeniu wagi, co też może być energią ciebie, może mieć jakiś kryzys i potrzebuje, żeby ktoś do tej wagi albo tego wagi wyciągnął pomocną dłoń, na przykład jakiś specjalista, terapeuta, ktoś, kto pomoże się rozprawić z jakimś smutkiem, bólem, przejść jakoś, przeprawić się łodzią przez te swoje emocje, po to, żeby po drugiej stronie znaleźć ukojenie. Natomiast może też tak być, że jakaś waga wie o jakimś wyjeździe. I oczywiście standardowo, jak wielu ludzi, nie powiem, że większość w lipcu, dużo ludzi wyjeżdża na urlopy, to jest najbardziej urlopowy, nie wiem jak u Was, ale u mnie tak, że no w Polsce chyba najwięcej się w lipcu jednak wyjeżdża na urlopy, więc to może być po prostu wyjazd urlopowy, przeprawianie się z miejsca do miejsca, przez jakąś wodę, przez jakąś granicę, poza miejsce, w którym mieszkamy. I to już waga wie. Waga nie wie o sprawiedliwości. Ciekawe. No, mamy tu władcę, który siedzi na szeroko rozstawionych stopach, w takiej pewnej pozie. Wypuszcza gołąbka pokoju, w ręce trzyma wagę i porzucił u stóp swego tronu niedbale miecz. Może jakaś waga nie wie o tym, jeszcze ta waga, prawda, czyli jakby wasz znak bardziej podkreślony, nie wie o tym, że coś się może na jej korzyść rozstrzygnąć. No i to bym tak zostawiła. Jeszcze o tym waga nie wie. Wagi w relacji. Co dla Was na pełnię? Powtórzyła nam się karta, która u byka była. Może jakaś waga z jakimś bykiem jest i macie ten sam kłopot tej samej sypialni. Zaraz powiem.
I waga pojedyncza. Dobra. Waga, która jest w parze, ma dziewiątkę mieczy, czyli coś się budzimy przez sen, mamy jakieś sprawy niepozałatwiane, może się przejadamy przed snem, może ktoś zapomniał, że potrzebuje coś zjeść, bo inaczej się wybudza. Są też takie osoby. Może mamy za jasno w trakcie pełni. Warto zadbać też o takie pełne zaciemnienie, bo ludzie i kilka dni przed pełnią, i kilka dni po pełni gorzej sypiają. Wielu ludzi to dotyka, bo ta energia pełni jest taka dojmująca. I tu mamy kogoś, kto się obudzi, ale może się nie obudzi, jak temu właśnie jakoś przeciwdziała. A w dziesiątce monet mamy pełnię szczęścia rodzinnego, domowego, spotkania z bliskimi, spotkanie wielopokoleniowe, czyli mamy tutaj matkę z dzieckiem, mamy postać dziadka z pieskami na kolanach, mamy dom, w którym jest pieniądz, ale jest i miłość, jest czas na różne realizacje się w różnych aspektach życia, na różnych etapach życia. No i tu zakończę. Jedna z moich trzech najulubieńszych energii w tarocie. Waga pojedyncza natomiast ma kartę sądu ostatecznego i ósemkę buław. Może dojść do jakiejś ważnej rozmowy, do jakiejś oceny, do jakiegoś rozstrzygnięcia i po tej rozmowie już będzie wiadomo, czy w te, czy we w te, że te dwie strony sobie też wyłożą pewne argumenty. Może być to jakaś na przykład ocena w pracy albo rozmowa z kimś prywatnie, że potrzeba, żeby się uzewnętrzniły obie te strony ze swoimi emocjami i sobie coś powyjaśniały. No i ta rozmowa będzie oczyszczająca. A w ósemce buław jest jakieś otwarcie. Jest jakaś możliwość otwarcia nowej drogi, nowej ścieżki. Buławy są wycelowane w niebo i mają takie piękne zielone listki, czyli jest możliwość ruszania śmiało ku jakimś nowym wyzwaniom, tylko w samej pełni to bym nie rekomendowała, bo w ogóle i w nowej, i w pełni samej w sobie, a to 10 jest jakby co? 10 jest szczyt pełni, to wtedy nie, ale poza tym po prostu możemy czuć się bojowo nastawieni w energii pełni do robienia czegoś nowego. Niektóre wagi pojedyncze myślą również o dziecku. No i wodniki. Dziękuję wagi. Co wodnik, wodniczka wie, a czego nie wie? Co wodnik, wodniczka wie? As monet wie. Wodnik wie o asie monet.
A czego wodnik nie wie? O, wodnik nie wie o szóstce kielichów. No nic nie rozumiem. <laughs> No ale spróbujmy. Wodnik wie o asie monet. Jest sobie ścieżka, która idzie do bramy kwitnącej różanej, do pięknego ogrodu. Czyli domyślamy się, że tam jest za tą bramą miłość, spełnienie na płaszczyźnie uczuciowej. Jednocześnie mamy wielką monetę kręcącą się w dłoniach. Więc wodnik wie, ten wodnik, który tego jeszcze nie ma, że gdzieś tam czeka spełnienie wodnika. I teraz każdy z nas potrzebuje czegoś innego, niektórzy wszystkich tych obszarów życia, niektórzy nie. Nie wszystkim jest pisane też, ale jakiś wodnik wie, że gdzieś tam czeka na nią, na niego spełnienie emocjonalne, uczuciowe i jakiś wodnik już wie, że jakaś moneta do wodnika zmierza i to może być jakiś większy zastrzyk finansowy albo po prostu wejście na wyższy poziom zarabiania, że tak się wyrażę. Czyli rozwój związany z wykonywanym zawodem, ale w związku z tym rozwojem może za tym oczywiście pójść pieniądz. Czyli jakby idzie to tożsamo, czyli rozwijamy się i potem dostajemy za to większą zapłatę, prawda? A wodnik nie wie o szóstce kielichów. Jakiś wodnik nie wie, że należy oddawać się prostym przyjemnościom życia. Bardzo mi to nie pasuje do wodnika, wiecie? Bo kto jak to, ale takie ciekawe życia istoty jak wodniki, to raczej wiedzą, co jest. A co do zasady oczywiście, jakie są proste radości życia. Mamy tutaj dzieciaczki, które układają bukiety w wazonach, mamy takie surowe zabudowania, może wiejskie, może gdzieś podmiejskie. Może wodnik nie wie, że powinien się wyluzować. To tak bym powiedziała. Wyjechać gdzieś na łono natury, zająć się głowę czymś, może porobić jakieś inne rzeczy niż robi na co dzień. Jeśli mówimy o takim pięknym sezonie, jakim jest lipiec, to może po prostu albo jakieś wolne wziąć sobie, albo przynajmniej na jakąś wycieczkę pojechać. Jakąś naturę zobaczyć. Może z jakimiś dzieciaczkami pogadać, bo dzieci mają też taką energię, która bardzo nas odświeża, nie? Czyli że jak czasem coś dziecko powie, to dorosły człowiek po prostu zamiera, bo są to rzeczy, które czasem się mogą wręcz magiczne wydawać. Dzieci mają taką niezwykłą spostrzegawczość i trochę inną perspektywę, którą my jako dorośli zdarza się, że niestety z wiekiem tracimy. Takiej właśnie ciekawości świata, życia, no i trochę takiego innego spojrzenia na otaczający nas świat. No to co dla wodników na tą pełnię w parze?
Co dla wodników w parze? A co dla wodników, które nie są w parze? No nie. <laughs> Okej. Bardzo dziwne dla wodników nie w parze, zaraz powiem. Wodniki w parze mają głupca i mają arcykapłankę. W głupcu ruszamy w nową drogę, czyli jedziemy gdzieś odpocząć, albo jedziemy gdzieś na łono natury. Gdzieś ruszamy z tobołkiem wędrownym, gdziekolwiek nosi nas, idziemy, gdzieś się przemieszczamy i się bardzo tym cieszymy. Natomiast w arcykapłance mamy chęć do zajmowania się swoim rozwojem duchowym. Dla niektórych osób to może być religia, jakiś system wartości, to może być studiowanie czegoś, to może być głęboka analiza czegoś, to może być skupianie się właśnie na jakichś bardziej duchowych aspektach swojego życia, jakieś takie bardzo w głąb siebie wchodzenie. W bardzo specyficznych okolicznościach przyrody czasami się mówi, ale to w takim tradycyjnym podejściu do kart, o tej karcie, że w relacji, że jedna z osób w relacji może nie mieć ochoty na miłosne igraszki i to może być spowodowane albo stresem, albo tym, że jakieś są fizjologiczne przeciwwskazania, albo taki okres trudniejszy ma ta osoba, bo wiecie, wszystko jest też w człowieka głowie i może tak być, że może nie ten żar was teraz łączy, tylko raczej się skupiacie na tym, żeby być ze sobą bardziej na poziomie budowania relacji takiej, połączenia dusz, mniej ciał. Więc to może jakichś osób dotyczyć. Ale wiecie, każda para jest inna, ludzie są bardzo różni i niektórzy potrzebują zupełnie czegoś innego niż my i czasami trudno to nawet ogarnąć własnym umysłem, że niektórzy mogą tak różnych rzeczy od nas potrzebować. A wodniki pojedyncze, powiedzcie mi, drogie wodniki, o co tu chodzi? Diabeł i as kielichów. Jak może diabeł być z asem kielichów razem w jednej ekipie, prawda? No to może tak. Jakieś kuszenie przychodzi do singla wodnika. Może być jakaś romansistka albo romansista, a wodnik na to wyciąga asa kielichów i mówi: słuchaj, ja tu chcę ślubu kościelnego, dziecka i życia. Albo w ogóle, nie wiem, poważnego związku, jeśli nie jesteś osobą szczególnie religijną. Budować chcę rodzinę, chcę czegoś opartego na solidnych podstawach. Przede wszystkim szukam uczucia, a nie szukam romansu. No i tyle. Ja bym wodnikom naturalnie rekomendowała takie podejście, ale pamiętajcie, że karty nam nic nie mogą kazać.
A to my na koniec dnia podejmujemy nasze decyzje życiowe. Mamy się tylko po prostu nad sobą zastanowić, po to są takim lusterkiem, w którym się przeglądamy. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Pa, pa!